Marcina. I cieszę się, że jesteście. Już tak się obawiałem, czy przyjdziecie dzisiaj. Wiecie dlaczego? No bo wasz przewodnik, ksiądz Przemek, już nie jest w Poznaniu. Mówię, no ciekawe, czy pójdzie z wami, nie? Jak go zobaczyłem, to moje serce się raduje. Bardzo serdecznie witam przewodników waszych grup, bo to też jest bardzo ważne, żeby był przewodnik tak, grupy, każdej grupy. Ja chodzę z grupą biało-zieloną do Matki Bożej Częstochowskiej, to wiem, co to znaczy, jaki to jest trud. Nie tylko pielgrzymowania pielgrzymów, ale również pielgrzymowania kierownika grupy. Naprawdę, to jest przewodnika grupy. To jest, no myślę, że oni nabiegają się podwójnie, może nieraz potrójnie, żeby nad wami też mieć taką opiekę. Ale najważniejsza jest ta opatrzność Boża. Chciałem was bardzo serdecznie pozdrowić i powiedzieć wam, że jesteście naprawdę świadkami. Świadkami. Świadkami Boga, gdy idziecie. Że potraficie pokazać swoją twarz. Że potraficie pokazać swoją wiarę. To jest niesamowite. To jest piękne. Może nie powinienem za to dziękować, ale dziękuję wam właśnie za to wasze świadectwo, waszej miłości, za to, że potraficie naprawdę pokazać swoją wiarę. Nie tylko, że idziecie, nie tylko, że wchodzicie do kościoła, nie tylko, że modlicie się podczas drogi, śpiewacie, ale to widać, że jesteście pielgrzymami. Naprawdę. Widać. Po czynach ich poznacie. Muszę wam powiedzieć taką jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, bo nie tak dawno wróciłem od Matki Bożej z Guadalupe, z Meksyku. Byłem tam, modliłem się i powiem tak, że pielgrzymowanie jest najwspanialszym darem, jaki człowiek może ofiarować Panu Bogu, Matce Najświętszej. Widziałem tam ludzi kroczących do Matki Bożej. Jest taka długa droga, to gdzieś około 5 kilometrów, żeby dojechać do Matki Bożej. Są dwa pasy ruchu i przez środek jest taka, no gdzieś 5-metrowa, no może przesadziłem, 3, może 3,5 metra, taka wielka aleja, którą idą pielgrzymi na kolanach. Na kolanach. Niektórzy 5 kilometrów idą na kolanach, żeby dojść do Matki Bożej. Widziałem chłopaka, który już dochodził gdzieś około 100 metrów był. Nie wiem, od jakiego momentu zaczął iść na tych kolanach, ale widziałem go, zostawiał ślady krwi po sobie.
Tak pomyślałem, jaki to jest niesamowity dar dla człowieka. Dla tych, w intencji których się idzie, bo ja tak powiem wam, że trzeba mieć intencję. Wy macie tę intencję. I jak nie ma intencji, to wtedy człowiek, to nie jest to pielgrzymowanie w zasadzie. Trzeba mieć intencję. Jak się ma intencję, to na pewno się dojdzie. Naprawdę. Bo Bóg pomoże.